Dzień dobry. Jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni z rezultatu oraz, oraz gry, z gry naszego zespołu, bo myślę, że graliśmy z drużyną, która, która myślę, że w, w kontekście sezonu będzie, będzie walczyła o awans, więc dla nas to są, to są naprawdę ważne, ważne trzy punkty. Bardzo, bardzo dobra gra, zwłaszcza w pierwszej połowie, w fazie, w fazie atakowania. Potrafiliśmy się utrzymać mimo presji przeciwnika, potrafiliśmy się utrzymać przy, przy piłce. Musimy jeszcze podpracować nad tym, co się dzieje przy polu karnym, bo tam, tam są jeszcze rezerwy do tego, żeby zawodnicy odpowiednio się poruszali, żebyśmy tworzyli jeszcze, jeszcze więcej sytuacji. Mieliśmy problem w obronie, bo Stomil bardzo dobrze się ustawiał, gdy, gdy konstruował swoje ataki i, i mieliśmy tutaj problem. Były, były momenty, że potrafiliśmy złapać ten pressing, ale, ale na tym na pewno będziemy musieli pracować w kontekście przyszłych, przyszłych meczów.
W momencie, w którym zdobyliśmy bramkę na dwa jeden, straciliśmy pewność siebie, bo uważam, że było dużo momentów takich, w których mogliśmy się inaczej zachować, lepiej, lepiej kontrolując to, co się dzieje na boisku, natomiast poszliśmy za bardzo w emocje, w moim odczuciu, i, i te emocje jakby przełożyły się na konkretne sytuacje, jakieś decyzje o braku dośrodkowania albo dośrodkowanie z nieprzygotowanej piłki w momencie zmiany strony albo braku zmiany strony i, i to też generowało i napędzało przeciwnika i gdzieś tam tak naprawdę rywal szansę już w drugiej połowie tworzył po takich właśnie momentach, po jakichś przechwytach, gdzie wydawało się, że wszystko jest pod kontrolą. Szkoda, że w pierwszej połowie e, tą pierwszą bramkę straciliśmy w momencie, kiedy wydawało się, że przejęliśmy kontrolę nad spotkaniem i, i to trochę boli, bo, bo to były kluczowe momenty i, i niestety nie zachowaliśmy się w nich optymalnie. Myślę, że, e, myślę, że jest o co zaczepić, natomiast za mało było w nas dzisiaj takiej chęci do tego, żeby odwrócić mecz. Może nie odwrócić mecz, bo, bo dążyliśmy do tego, ale do tego, żeby zapo-, za, za, zapoczątkować przeciwnika i gdzieś go kontrolować w ten sposób, bo sytuacje na pewno do tego, żeby sfinalizować, uderzyć na bramkę były, natomiast było tego za mało.
Dziękuję bardzo. Pytania?
Czy kadra na następny sezon jest już u trenera zamknięta, czy dalej jeszcze szukacie wzmocnień? Na... Jeśli tak, to na jakie pozycje głównie?
Jeżeli nam to jakby się uda dopiąć, to na pewno jeszcze jednego, dwóch piłkarzy będziemy dopinali i, i tak naprawdę jest to kwestia związana z rywalizacją na, na pozycji wahadłowego i jeżeli chodzi o, o ten drugi transfer, to, to będziemy to uzupełniali w zależności od jakości piłkarza.